Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i dzisiaj mamy niedzielny relaks z megaliniami.
Tak jest.
Wybraliśmy je sobie tak po prostu, czyli mamy numerek 14 i pierwszy. Tym razem były wybierane.
Tak, tym razem dałam właśnie Mario czternastkę moją. Chciałabym, żeby on ją tam fajnie coś tu wygrał. <laughs> No a ja mam numerek 1 do sprawdzenia, czy coś tutaj też wpadnie.
Czy te jedynki są nadal szczęśliwe?
<laughs> No właśnie.
No dobra, to zaczynamy wobec tego relaksik. Usiądźcie sobie wygodnie. Przybliżę troszeczkę. I co?
Zaczynamy.
I zaczynamy. Na początek ten numer 14. Co nam przyniesie? I szukać będziemy sakwy i tęczy. Tęcze już są. Tak, tu mamy kolejne. Czy tu gdzieś jeszcze będę widział?
Jest sakwa.
Sakiewka się znalazła. Dobra, sakwa i tęcza. Tęczę widzę.
Mhm.
I tu już chyba nie ma.
No nie.
No okej. Następne dwie to lody i korona. Lody i korona. Szukamy tu. O, korona już jest.
Mhm.
Lody, o, lody się udało znaleźć. Lody i korona. <laughs> Tu mamy koronę. <clears throat>
No.
Czy będą lody jeszcze gdzieś? Albo korona? O, już jest, dobra.
<laughs> Już jest.
<clears throat> Udało się odnaleźć, dobrze. I jeszcze jedne lody. Korony już więcej niestety nie było. Kolejne dwa. Gwiazda, klapki. Gwiazda i klapki. Tu nie ma. Tu nie ma na razie. O, jest gwiazda.
Gwiazda.
Tak, jeszcze jedna. Nie.
Korona się znalazła. W zielonym, jasnym.
A faktycznie.
<laughs>
No, to się odszuka. No tam.
No się znajdzie, nie?
Dobra, gwiazda i klapeczki. Gwiazda i klapeczki. Czy są? Gwiazda, tak. Jeszcze jedna. No ale klapeczek już nie było.
Kolejne dwa. Rower, piłka. Rower, piłka. Rower, piłka. Rower, piłka. Piłka jest.
Rowerek to nie wiem, czy miałeś. Może tak.
Piłka. Tu kolejna piłka. Jeszcze jedna. No ale roweru brak. Teraz podkowa i popcorn. Klapki. <laughs>
<laughs> Klapki. Patrz, jakie cztery oczy patrzą i <laughs> nie zauważyły.
Podkowa. Podkowa. Podkowa i popcorn. Tak, podkowa jest. Dobra, podkowa. Podkowa.
<laughs> Podkowa i... <laughs>
I. No to podkowy już nie widzę, a popcornu wcale.
Nie było wcale? Nie?
No.
O.
Arbuz i diament. Jedziemy znowu na górę. Arbuz i diament. Tu mamy diament. Mamy diament. Coś tu nie za wiele tego.
Mhm.
Arbuza też nie ma. O, tu dopiero.
Tak. I...
I to tyle. A nie, diament był.
Jest, no. <laughs> Znowu było, że pominięte.
Dobra. To by się w kolejnym przebiegu odnalazł.
No tak.
Kokos i zegar. Kokos i zegar. Tutaj tak, kokosik jest, też widzę.
Kokosiki były.
Zegara chyba nie, ale kokos.
Mhm.
Kokos i zegar. Tu jeszcze kokos się odnalazł i tu jeszcze na dole. No nie, faktycznie, zegara nie było.
No. No.
Dzwon i prezent.
Mhm.
Dzwon i prezent. Prezent to widziałem, ale czy gdzieś tu jeszcze dzwon? Tu mamy prezent, tu mamy prezent.
To są takie duże, nie? To <laughs> fajnie widoczne są.
Tu są prezenty, tak, tak. I tu są prezenty.
Uuu, ile prezentów pod choinkę.
No mówię, prezenty to widziałem. Winogrono i pierścionek. No winogrono jest. To na pewno. Winogrono i pierścionek. Cyk, cyk, cyk. Winogrono i pierścionek.
Jest.
Jeszcze jedno tu się odnalazło.
A pierścionka chyba nie było, nie?
No pierścionka właśnie też tak nie kojarzę za bardzo.
No.
No nie ma. No trudno.
No może troszkę jest, także szanse są.
Liść i pióro.
<laughs>
Liść i pióro. <laughs> Tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. Tu mamy pióro.
I co to wszystko będzie?
Liść.
Nie, liść jest, dobra. I tutaj jeszcze liść. No i to tyle.
Piórka nie było ładnie.
<clears throat> No coś nie za dużo tych symboli, szczerze mówiąc. Mamy flaminga i ananas. Flaming jest.
Tu, tu.
Tu są flamingi. Tutaj flaming. Tu jeszcze liść.
Patrz, jak fajnie.
I tu jeszcze flamingi.
No.
Ale ananaska zabrakło.
No może inna będzie fajna.
Dobra.
Bo foto miałeś.
Foto i serce. Foto i serce. No to powinno się w miarę szybko odszukać. Foto i serce. Foto jest. Tu jest kolejne. Serca brak. No i zostały nam 4 symbole. Klucz Biedronka. Klucz mamy. Klucz i Biedronka. Dobra są. Tu jeszcze jest klucz. Klucz z Biedronką.
No.
Tu jeszcze klucz z Biedronką.
No jak ładnie razem.
Tu Biedronka.
<laughs>
Tu nie ma, tu nie ma. Tu mamy klucz i mamy również Biedronkę. I co? Ostatnie dwa. Auto, szminka.
No.
Szminka to była, auta chyba nie. Nie widziałem. Szminka jest tutaj, tutaj, ale linii nie tworzą. Tu jest szminka, szminka, tu kolejna, tu kolejna.
A jest autko. Autko.
A, autko też się znalazło. No nie kojarzyłem, albo może pojedyncze.
<laughs>
I teraz jeszcze, czy jest? Szmineczki są, tak, tu i tu już nie ma. No dobra. A bonus ma perłę.
Bonus. Ajajaj.
No dobra, póki co zdrapka pusta, ale dla wytrwałych widzów, którzy dotarli aż do tego momentu i
Do połowy filmiku.
uważnie oglądają, mamy niespodziankę.
Obiecaną.
Obiecaną niespodziankę na 4000 subów. A mianowicie, jak widzicie, mamy całą paczkę tego starożytnego skarbu, którą będziemy dla Was drapać w ciągu najbliższego tygodnia.
Tak.
No i teraz w związku z tym ogłaszamy taki konkursik, w którym będziecie musieli coś napisać. Komentarze oczywiście te, które będą dotyczyły konkursu, będą ukryte. Odkryją się dopiero na sam koniec. A co trzeba zrobić? Należy wytypować, ile razy wystąpi w tej całej paczce bonus. Nieważne w jakiej kwocie. Istotna jest liczba tych bonusów.
No, ile w tej całej paczce będzie bonusów?
Oczywiście liczba 0 jest również liczbą, czyli że nie trafimy żadnego bonusu w paczce.
No oczywiście, bo może być tak.
Jak najbardziej może się tak zdarzyć.
Jak najbardziej. Także cóż, możecie obstawiać. I teraz co oferujemy, co z nagrodami. Mianowicie trzy osoby, które trafią, trafnie wytypują liczbę tych bonusów, otrzymają, wydrapiemy dla nich zdrapeczki za 20 zł, znaczy do tej kwoty, oczywiście będą mogli sobie je wybrać.
Będą to trzy osoby, które będziemy właśnie, wybierzemy spośród tych, co będą mieli prawidłowy wynik.
Tak. Tak, jeżeli takich osób będzie więcej, które trafią prawidłowy wynik, to zrobimy między nimi losowanie. Jeżeli zaś będzie mniej tych osób, to oczywiście te, które wytypowały poprawnie, dostaną swoją jakby nagrodę. Natomiast pozostałe, czyli na przykład jeżeli jedna tylko osoba trafi, no to ta jedna na pewno dostaje, a dwie pozostałe nagrody rozlosujemy wśród wszystkich, którzy typowali.
Tak, tak, jest. Chociaż nie było tam na przykład wytypowanej bonusa, ile było, to i tak wtedy jakby była jedna czy dwie osoby, to zawsze na pewno wtedy będziemy losować pośród wszystkich, czy to będą dwie, czy jedna, bo to zależy.
Ale wśród biorących udział.
Tak, ci co biorą udział. Oczywiście, że tak.
Czyli komentarze typu czyste pozdrawiamy, coś takiego nie wchodzą w grę.
No nie, to na pewno nie. Także kochani, bardzo fajnie, że jesteście, że w końcu mogliśmy zrobić ten właśnie,
Tak, i typować możecie do pierwszej emisji pierwszego odcinka Starożytnego Skarbu, czyli do poniedziałku, do okolic godziny 17, 18, bo tak mniej więcej ten odcinek będziemy wrzucać.
ale chodzi o to ustawienie to od dzisiaj, nie, od jutra, tak?
Od jutra, czyli macie dobę na to, żeby wytypować.
Jutro typują do 7. Tak, a my się bardzo cieszymy, bo tak, bo przekroczyliśmy 4000, mamy 4014, także kochani, wielkie serca dla tych, co są z nami.
I w tym momencie
Kurczę, ucieszyliśmy się bardzo, że taki wynik w końcu mamy, przekroczony to 4, dzięki Wam, kochani. No i co? I teraz ja,
teraz przechodzimy do drugiej części naszego relaksującego odcinka, czyli drugie megalinie.
tak, wszystko ogłoszone, jakby ktoś miał coś, jakieś pytania, to przepraszam, uderzam, to po prostu piszcie. Dobrze. Teraz ja zaczynam megalinię, to jak już Mario powiedział, że mam z numerkiem pierwszym. No zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. Ja tak, wiecie, lubię pojedynczo drapać, bo jestem taka gubialska, szukamy monety.
No to się naszukasz.
No to już pierwszego symbolu nie mamy. <laughs>
Trochę chyba jeszcze przybliżę, bo to...
No tak, weź, bo to żeby to było wszystko dobrze widać. No i teraz gwiazdeczka. Tu mamy gwiazdkę.
Szukamy gwiazdeczki. Oj, tylko raz. Nieładnie. Teraz podkowa. No tutaj już fajnie by było tęczę dostać. Ale my szukamy podkówki. Jest tu jeszcze podkowa. No i to tyle. Następne. Prezencik. Może ja drapek zmienię, bo to tak jakoś bardzo ostry jest. Szukamy szarpie, no.
Szarpie trochę.
Szukamy prezentu. O, są. Są prezenty. Mariusz, jest dla ciebie i dla mnie. <laughs> I dla synka, o. Nie, to jeszcze dla widzów, o. <laughs> Co biorą, będą brali udział. Będą, jak Maria powiedział, zdrapeczki do 20 zł każdy. Będzie mógł sobie wybrać, a my wam wydrapiemy na kanale.
Nie możemy obiecać, że wybierzemy konkretne numerki, bo z tym czasami bywa trudno, ale jaka ma być to zdrapka jak najbardziej.
Oj tak, no tak. I rowerek jest tutaj, rower tutaj. Jeszcze tu mamy rowerek. I tu już, a jeszcze tutaj zobacz jest. Następny mamy sakwę. Sakiewka jest tu. Jest tutaj. Jeszcze tu. Tu. O, tu mamy dwie jeszcze, zobacz.
No. <laughs> Widzisz.
No, tu mamy jeszcze. Dobrze. Następny symbol. To jaki to będzie? Serduszko. No właśnie, serduszko dla Was, kochani. Za to, że z nami jesteście. Za te ponad 4000 subików. <clears throat> To dzięki Wam. Serduszka nie ma, ale serduszko tutaj jest dla Was.
No ale w zdrapce brak.
I teraz szukamy koronę. Korona, korona. Korona, korona. Czy gdzieś tu jesteś, korona? Korona, korona, korona.
Zielonym.
O, tu na dole. Dzięki. Korona. I tu już nie mamy. Co teraz szukamy? Klapeczki. Klapki, klapki. Tu nie mamy, nie mamy, nie mamy. Nie ma, nie ma, nie ma. No nie ma. Szkoda, nie było. Kłódka. Też chyba nie kojarzę.
Oj.
<laughs> Kłódki nie kojarzę.
Też mi się nie wydaje, żeby była.
Kłódka, kłódka.
<clears throat>
No nie. Nie ma.
No brak.
Braki. Ale tu już tak muszę pokazać. Biedroneczka. Biedronka jest tutaj.
Tu nie. Nie ma.
Brak więcej, nie ma więcej.
Kolejne to będzie łódź.
O, łódki to chyba były.
Łódki były. Patrzymy z góry. Nie ma tu, nie ma. Tu nie ma, tu mamy łódź, tu mamy. Tutaj. Tu. Tu. Tu jeszcze jest. No troszeczkę ich tutaj. Zobacz, było, nie?
No to fajnie. Troszkę się poodkrywało.
No. Teraz tutaj mamy cytrynkę szukać, tak?
Oby kolejne symbole się tutaj chętniej pojawiały.
Szukamy. Ale cytrynka jest jedna na dole.
No szybko żeś to śmignęła.
<laughs>
<laughs>
Kolejny to jest pierścionek Arabelli. Czy był w ogóle?
Był.
Jest tutaj. Jest jeden pierścień. Tu mamy. Tu jeszcze mamy. Tu, tu, no dużo ich.
No kilka się znalazło.
Ale biżuterii dorwałam, co?
To teraz co? Drugi rządek.
<laughs> Tak, druga linia. Foto. Foto, foto, foto. Czy tu gdzieś było?
Oj, raczej nie.
No niestety. Kolejna to są lody. Lody są tutaj.
Wyżej też jeszcze były.
Wyżej lody są.
I tu cytryna była.
O, tu, tu, tu. O, widzisz, cytrynka, dzięki. Tu jeszcze lody, tak jest. Tu mamy lody.
Mhm.
Tu mamy jeszcze lody. Super. Tu mamy lody. I tu, wow, ile.
No jest ich parę.
No, ale dzisiaj jedliśmy lody, a jeszcze tu dają. <laughs>
<laughs> No widzisz, jaka dokładka?
Jeszcze gdzieś widziałeś?
Nie, nie.
Aha, myślałam. Następny popcorn. Popcorn jest tu. Tutaj. Tutaj. I tu już braki. Następny, co to będzie? Liść, ale chyba nie było. Nie jest. Patrz, a ja już myślałam, że nie, nie będzie. I tu jest, no. <laughs> Są liście.
Są liście, są. Były.
<laughs> Było tak. Następne mamy winogronko. Winogronka, winogronka. Nie ma.
Brak.
Mhm. Następne, co to jest? Motylek. O, motylek już mamy tutaj, widzimy. Motylka. I jeszcze tu na samym dole jest motyl. Ale jeszcze nic tu nie mamy wygrane. Żadnej linii niestety. <clears throat> I teraz szminka.
Mamy tu. Mamy tu. Jest jeszcze tutaj. Tutaj. Tu, tu. Ale dużo ich, nie?
No dosyć, dosyć.
Jeszcze tu mamy i tu już chyba wszystkie.
To tyle.
Dobrze, kolejny symbol to dzwon. Dzwonek jest. Tutaj mamy go. Jeden. Czy tylko będzie jeden?
No raczej tak.
No tak. Ty to szybciej widzisz, bo ja to muszę przewijać, a to już szybko.
No jasne.
Wiesz, że raczej tak tu nie będzie. <laughs> Czekajcie, tu jadę, przecież muszę pokazać tu. Arbuzik. Arbuzik tu mamy. Tu. Dobra.
I to wszystko.
Teraz, o, chyba pióra nie było.
No raczej nie.
Nie kojarzę piórka, ale patrzymy. No niestety. Teraz co? Ananas. Ananas wiem, że był. Tu mamy ananasika. Ale dużo go nie było.
No nie, jeden tylko.
No właśnie. <laughs> Nie było dużo, to znaczy, że jeden. O, tylko trzy do końca. Trzy do końca, kochani, diament. Diament. Szukamy diamenta. Diamenta. Diament jest tutaj jeden. Tu mamy. I jeszcze tu mamy. Dobra, przedostatni symbol piłka. Też chyba nie była piłeczki.
Raczej nie.
No to będzie pustakowy odcinek. Dobra, no i ostatni symbol. Co to jest? Klucz. Klucz był, ale tu raczej nic chyba nie utworzy.
Nie, raczej on nam nic tu nie przyniesie.
Nie ma, tu nie mamy. I tu też nie mamy. No a bonus co będzie? Perła? Książka czy co tutaj? Perła! Za stówę!
Też perł.
Ach, ja nie mogę. No dobra, autokontrola nas była odkryta.
No, no.
<laughs> Czyli niestety, kochani, megalinie dzisiejszy numer 1 i 14 są przegrane. Może przez to, że myśmy sami wybierali. <laughs> Dobrze. Także co powiesz na koniec?
Zobaczymy się w kolejnych odcinkach. Zapraszamy serdecznie.
<laughs> Tak.
Dziękujemy za obecność, za wytrwałość.
Tak. Pozdrawiamy cieplutko, bądźcie kochani zdrowi i do zobaczonka. Do zobaczonka jutro.
I już wkrótce.
Pozdrawiamy serdecznie. Pa, pa.
Pa!